Chwała Bogu. Słuchajcie, tym, czym się chcę dzisiaj podzielić, zatytułowałem to Po staremu. Po staremu. I to słowo często występuje w momencie, kiedy spotykamy kogoś, kogo nie widzieliśmy od dłuższego czasu i on się pyta, co tam u ciebie? A my mówimy co? Po staremu. Po staremu. Po staremu może powiedzieć Bóg. Bóg może tak powiedzieć, ale ja nie powinienem. Ponieważ Bóg jest niezmienny. I On może mieć tak dzisiaj, jak miał wczoraj i jak miał tysiące lat. Ale ja nie. Amen? Zgadzacie się z tym? Chciałem taką główną myśl powiedzieć. Bóg się nie zmienia, ale ja też się nie zmieniam. I kiedy Bóg się nie zmienia, to dobrze, a kiedy ja się nie zmieniam, to co? To niedobrze. To po prostu niedobrze. Kiedy ja się nie zmieniam, to niedobrze. Wiecie, słyszałem wiele razy, jak się mówi, że Bóg się nie zmienia. Kiedy modlimy się o uzdrowienia i oczekujemy, że Bóg będzie dotykał tak, jak dotykał kiedyś, to mówimy, Bóg się nie zmienia. Słyszeliście? Bóg się nie zmienia. Bóg jest taki sam, jak był kiedyś, taki dzisiaj. Jak kiedyś uzdrawiał, tak dzisiaj uzdrawia. Jak kiedyś dokonywał cudów, tak dzisiaj będzie dokonywał cudów. I my mówimy, że Bóg się nie zmienia. I to jest dobrze. On jest niezmienny. A On jest fundamentem, ale my nie możemy być jak Bóg w tym wymiarze. Nie możemy być niezmienni. My powinniśmy być zmienni. Zmiana jest moim i Twoim przeznaczeniem. Amen? Amen. Taka piosenka, ja lubię tego poetę. On śpiewa taką piosenkę: świat wokół Ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku. Ale tak naprawdę myślę, że Martyna się uśmiecha, wie, o kim mówię, co to za poeta. Ale wszystko się zmienia, tak? Oglądaliście stare swoje zdjęcia? Kiedyś? I co tam było? Co się działo? Zmieniły się zdjęcia. <laughs> Zdjęcia się zmieniają. Ale ja nie. No widzisz. Nie, to ja się zmieniam.
To ja się zmieniam. Wiecie, największy taki geniusz naszej klasy tego portalu społecznościowego, bo ja innego jeszcze nie doszedłem do żadnego innego, ale ten kiedyś mi założyła moja córka. I wiecie, fenomenem się okazało, że mogłem znaleźć swoich starych znajomych sprzed nastu albo 10 lat. I Asia też tam widziała i woła mnie i mówi, chodź, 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 zobacz, zobacz, to jest ten. Ja mówię, nie, niemożliwe. I wiesz, patrzyłem na to, jak ci ludzie się zmieniają. Jak ci inni się zmieniają. Patrzyliście kiedyś w ten sposób? Zmieniają się. Niedawno Asia mi pokazała zdjęcia swoich koleżanek. Ja mówię, nie. To niemożliwe. Wiecie, grawitacja sięgnie każdego. Siły grawitacji. Zmienimy się. Włosy przestają rosnąć tam, gdzie byśmy chcieli, zaczynają tam, gdzie byśmy nie chcieli. Wiecie, gdzie fryzjer proponuje wyciąć włosy facetowi w moim wieku? Z uszu. Z nosa tylko dlatego nie proponuję, że nie wiem, może brak odwagi.
Brwi jeszcze zawsze.
I brwi. Rosną pojedyncze, długie włosy. Nie wiem. Kiedyś nie rosły. Zmieniamy się. Twarz staje się pociągła i przechodzi w tył głowy. Wiecie, ja mam terminarze i je zostawiam. I mam zwyczaj spisywania tam myśli, kazań i wielu, wielu innych rzeczy. I nieraz jak mnie najdzie taka nostalgia, to wyciągam je i sięgam do tych sprzed lat. Wiecie, i nieraz zainspiruję się, czytam kazanie i myślę sobie, kto to napisał? Co to jest? To jest moje kazanie. Wszystko się zmienia. To mi pokazuje, że nie jestem w miejscu, w którym byłem. Się zmienia. Wiecie, w czasie świąt Bożego Narodzenia do niedawna miałem taki zwyczaj, miałem dużo czasu, wyciągałem swoje wędkarskie plecionki, haczyki, różne inne tam elementy. Asia wie o tym i robiłem sobie tak zwane przypony, te końcowe elementy zestawów do łowienia i zawieszałem sobie je na choince. Zrobiłem, popatrzyłem, podoba mi się, zawiesiłem na choince, na jakimś łańcuszku. I tak zawieszałem. Dzień, dwa, trzy, tak się bawiłem. Bardzo to lubię. I robiłem z 50, nieraz ze 100. I później nie musiałem robić w sezonie, bo miałem narobione. Wiecie, co się stało? Co się dzieje? Mija pół roku, rozpoczyna się sezon i ja ich nie używam.
Bo zmienił się mój pogląd na to, jak one powinny wyglądać. I marnuję, rozcinam, odzyskuję, co się da i wiążę nowe. Od 2 lat już tego nie robię. Chwała Bogu. Pierwsze potrzebuję 3, a następne zrobię na bieżąco. Bo tych starych nie użyję. Dlatego, że się zmieniło moje postrzeganie, jak on powinien wyglądać.
Ryby też się zmieniają, nie?
Ryby się też chyba zmieniają. Wiecie, opowiem wam historię. Prawdziwą historię. Jakiś czas temu byłem na takiej prestiżowej imprezie. I na tej imprezie było jedzenie, dobre jedzenie. Tylko trzeba było po prostu wziąć sobie taką jednorazowy talerzyk, stanąć w kolejce i tam panie nakładały. I kiedy przyszła moja kolej, nawiązałem kontakt z jedną z tych pań, zagadałem do niej i zwróciłem się do niej per pani. Ona spojrzała na mnie i powiedziała: Radek, nie poznajesz mnie? I ja sobie myślę, że ja muszę znać wszystkie koleżanki mojej matki. I wiecie, wtedy to przyszło. Ania. Wtedy to przyszło. Wiecie, to była koleżanka z mojej klasy. Ania. Dziewczyna uważana za najpiękniejszą w klasie. Naprawdę. Za najpiękniejszą w klasie. Mimo że chłopcy nie chcieli siedzieć z dziewczynami, nikt się nie wzbraniał, jeżeli miał siedzieć z nią. Z chłopaków, naprawdę. Słuchajcie, nominację do najładniejszej w szkole. Naprawdę. Wierzcie mi, ja jej nie poznałem. Ona się zmieniła. Wiecie, ja byłem zbudowany, bo ona mnie poznała. Czyli tak bardzo się nie zmieniłem, ale się STR nie zmieniał. Zmiany w życiu wierzącego. Zmiany w życiu wierzącego też powinny następować. Amen. Tydzień temu chyba Krzysztof powiedział coś takiego, że wierzy w to, że człowiek przechodzi przez pustynię, człowiek wierzący. I wiecie, zastanawiałem się i myślę, że często tak jest. Albo zawsze tak jest. Czyli mamy ten początek tego wyjścia z niewoli i tam widać zmianę. Tam widać zmianę. Nawracamy się i widać zmianę od razu. Widać zmianę. Tak? Przeważnie widać. I przychodzi następny moment, moment pustyni, która prowadzi do ziemi obiecanej. I on może trwać 3 tygodnie, a może trwać 40 lat.
Musimy sami jakby ocenić, ile trwa w naszym życiu, albo ile trwało w naszym życiu. Ale chciałem się skupić na pustyni. Wiecie, co było do jedzenia na pustyni? Pomóżcie mi. Co było? Manna. To już później.
Manna.
Manna.
Manna i jeszcze raz manna.
Co było na śniadanie? Na obiad? Na kolację? Na deser? A do picia?
Woda.
Rozrzedzona manna. I kiedy ktoś poszedł do kogoś w odwiedziny, wiecie, co tam było do jedzenia? Nie słyszę? Manna, tak. A kiedy poszedł do restauracji, co było w menu? Manna. A kiedy by zamówił catering, wiecie, co by było? Co by przywieźli? Mannę. Czy to jest ekscytujące? Mało ekscytujące. Cały czas jedno i to samo, to jest mało ekscytujące.
No pytanie, na ile sposobów to przyrządzali.
Pytanie, na ile sposobów. Ale to nie jest ekscytujące. To nie jest ekscytujące. Wiecie, wczoraj moja żona przyrządziła 3 nowe potrawy. 3 nowe potrawy. To było ekscytujące. Niektóre połączenie wydawało się dziwnym. Było ekscytujące. Smaczne. To było dobre. To dobrze, że są zmiany. Proszę? Słuchajcie, na pustyni zmienia się głowa. Na pustyni powinna się zmienić głowa. Nasz sposób myślenia powinien się zmienić na pustyni. Tak naprawdę. Na pustyni powinniśmy przejść do innego myślenia, do innego pragnienia. Może manna się nie zmieniała, ale w głowach tych ludzi na pewno różne rzeczy się pojawiały. Myślę, że to jest zmiana mentalności. Na pustyni nastąpiła zmiana mentalności niewolnika w dziedzica. Tam musiała nastąpić zmiana mentalności. Dlatego, że ci ludzie wyszli jako niewolnicy i nieraz wspominali niewolę, tą cebulę, którą mieli w Egipcie pod dostatkiem, tak? I chcieli wrócić, ale ich mentalność musiała się zmienić. I w liście do Galacjan, 4 rozdział, 1 wiersz, tam już macie otwarte, możemy przeczytać: dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym nie różni się od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego.
Dopóki dziedzic jest dziecięciem, dopóki jestem dziecięciem, nie różnię się niczym od kogoś, kto nie jest synem, kto jest niewolnikiem. Chociaż jestem panem wszystkiego. To jest tak, że masz kartę płatniczą, ale nie masz pinu. I nie różnisz się niczym od tego, który nie ma nic. Bo po prostu nie skorzystasz. Nie weźmiesz, nie możesz. Nie umiesz, nie wiesz jak. I w 4 rozdziale, 22 wierszu możemy przeczytać tego samego listu do Galatów. Napisane jest bowiem, że Abraham miał dwóch synów. Jednego z niewolnicy, a drugiego z wolnej. Lecz ten, który był z niewolnicy, według ciała się urodził. Ten zaś, który był z wolnej, na podstawie obietnicy. I wiecie, ja wierzę w coś takiego, że my dokonujemy wyboru. Czy chcemy być z niewolnicy według ciała, czy chcemy być z wolnej na podstawie obietnicy? I ja wierzę, że jest taki moment, i to jest ten moment, kiedy Bóg zadaje nam to pytanie. Czy ja chcę żyć według ciała, czy według obietnicy? I myślę, że Boga interesuje to, czego chcę, czego pragnę. I jest to bardzo ważne. Ja mogę żyć według ciała. Mogę. Nazywać się chrześcijaninem i się mozolić. I mieć tylko to, co uda mi się wyszarpnąć. Wyszarpać tymi własnymi rękami. Do czego dojdę własnymi rękami. A mogę żyć według obietnicy i doświadczać innych rzeczy, które są odświeżające, inspirujące, motywujące, podnoszące. I myślę, że jest takie pytanie dla każdego z nas. Czy jesteś synem z niewolnicy, czy z wolnej? Czy chcesz według ciała, czy według obietnicy? Słuchajcie, my w tej chwili, myślę, że można tak powiedzieć, kupujemy ziemię. Chcemy wejść w posiadanie ziemi. Już złożyliśmy stosowne pismo, żeby kupić ziemię. Wiecie, ile mamy pieniędzy na to? Nie mamy na to pieniędzy. Amen.
Żyjemy wiarą.
Ale kiedyś brat Tadeusz opowiedział pewne świadectwo, które brzmiało abstrakcyjnie wtedy. Że postanowili budować nie mając środków i Bóg zadbał o środki. I myślę, że wtedy mało kto z nas był zainspirowany tą opowieścią. Ale dzisiaj tak właśnie zaczyna się dziać. Że Bóg tak to uczynił, że jest człowiek, który chce to kupić. Czy z ciała to mamy? Nie. Z obietnicy. I wiecie, że mnie to inspiruje? <laughs> Jestem podekscytowany tym, zainspirowany. Zainspirowany. Od jakiegoś czasu szukamy tych miejsc. I ich było już kilka, które żeśmy analizowali. I ostatnio jak rozmawialiśmy z Mariuszem w pracy, to Mariusz powiedział: słuchaj, tak myślę o tym wszystkim i tych miejsc było kilka i wiesz, co jest zaskakujące, że każde z tych miejsc, jak omawiamy, to widzimy w nim niesamowite możliwości. I same plusy. Tak Mariusz powiedział?
Tak było.
Wiecie, zaczynam myśleć i myślę sobie tak. Są różne miejsca. Ale wszystkie były inspirujące. To jest fajne. Wiele, wiele fajnych dni. Czy może mnie ktoś zapytać, co będzie, jeżeli to się nie wydarzy? Może mnie ktoś zapytać? Zapytajcie mnie. Dziękuję, Basia, że zapytałaś. Co będzie, jeżeli nie otrzymamy tego, co głosiły obietnice? Zostaniemy bohaterami wiary. Amen? Tak jest? W Hebrajczykach. My możemy przejść całe życie i nie mieć wszystkiego. Ale chodzimy jako bohaterowie wiary. Chodzimy jako ludzie zainspirowani, jako ludzie, w których życiu się dzieją Boże rzeczy. I chodzimy w obietnicy, a nie w ciele. Trzeba wybrać, czy chcę być synem niewolnicy, czy wolnej. Ja nie wiem, co się wydarzy. Ale wiele spotkań będzie z Goliatem. Może spotkanie z Goliatem nie są nieraz specjalnie zachęcające, ale po spotkaniu z Goliatem jesteśmy zawsze podekscytowani. Jak dostanie w łeb i padnie. Wielu Goliatów możemy spotkać w naszej drodze. Wiecie, kiedy poszliśmy do urzędu, tam jest pełno Goliatów. Poważnie, są Goliaci. Starzy, grubi, porozsiadani w swoich fotelach. I to są Goliaci.
Trzeba będzie wyciąć.
Wiecie?
To trzeba będzie wyciąć.
Proszę?
To trzeba będzie wyciąć.
To nie może być. Wytniemy. Mów dalej.
Są Goliaci. Wiecie, możemy się poczuć przy nich jak szarańcza. Możemy. Bo idziemy z tym swoim brakiem doświadczenia, z tym brakiem umiejętności, znajomości, sposobu, w jaki podejść. A oni tam są mocni. Ale wiecie, że my idziemy w imieniu Pana Zastępów?
Amen.
I mnie nic nie obchodzą Goliaci. Nie obchodzi mnie, z którego kamienia, który dostanie, ale na pewno będę podekscytowany, jak dostanie. Na pewno. Więc ja wolę wybrać spotkanie z Goliatem i być podekscytowanym i szukać obietnic, jak wszystko szarpać swoimi rękami i być zmęczonym. Nie chcę nikogo obrazić, ale nie pamiętam autora. Kiedyś słyszałem taką myśl, uznałem pewnie, że za mądrą, bo ją zapamiętałem. I ona brzmi tak. Działanie w ten sam sposób i oczekiwanie innych efektów jest oznaką choroby psychicznej. Działanie w ten sam sposób, oczekiwanie innych efektów jest oznaką choroby. Więc jeżeli chcę w swoim życiu doświadczać nowych rzeczy, a nie zmienię sposobu, w jaki żyję, to jest chore. Nie chcę nikogo obrazić, ale tak myślę, tak jest. To dotyczy mojego życia. To jest chore. Zmiana. Myślę o świadomej potrzebie. To, co chciałem uzyskać dzisiaj, to abyśmy wszyscy wzięli zachętę od Ducha Świętego do zmiany. Ale do takiej świadomej potrzeby i pragnienia zmiany. Nie chciałbym wyczytać wielu miejsc z Biblii, uderzyć Biblią w głowę i powiedzieć, musisz się zmienić, bo jak nie, to. Myślę, że Duch Święty wykonuje w naszych sercach pracę, że wiemy, że potrzebujemy zmiany. I jeżeli pragniemy zmiany, to jest to dobre miejsce, bo Bóg odpowiada na pragnienia. Wiecie, ja pragnę zmiany.
Ja nie chcę, żeby było tak, jak jest. Jestem zadowolony, ale nie chcę, żeby tak było. Chcę, żeby było coraz lepiej. Chcę wiedzieć więcej, chcę mieć większe objawienie, chcę doświadczać większej mocy Bożej, chcę widzieć większe dzieła Boże, chcę mieć więcej zachwytu Panem. Chcę... Amen? Chce ktoś tak? Kto tak chce? Potrzebujemy zmiany. Potrzebujemy dzisiaj zdecydować. Wiecie dlaczego? Bo Bóg widzi serce. I tu nie chodzi o poprawną odpowiedź chrześcijańską. Jeżeli widzi pragnienie, które rodzi się w sercu, chce odpowiedzieć. Ja w to wierzę, że Bóg chce odpowiedzieć. Ja potrzebuję słyszeć wyraźniej Boga. Ja potrzebuję wyraźniej słyszeć. Potrzebuję być bardziej prowadzony przez Ducha Świętego. Ci, których Duch Święty prowadzi, są dziećmi Bożymi. Ja potrzebuję żyć w większym zaufaniu. Ja chcę mieć większe zaufanie do Boga niż mam. Chcę mieć bardzo wielkie zaufanie. Takie, że bez względu na to, co się będzie działo dookoła, to ja Mu ufam, że On ma o mnie staranie, ma moc i ma ochronę nade mną. I nie muszę w panice żyć. Ja chcę iść za Panem. Wiecie, iść to znaczy być w ruchu. Tak? Nie można iść za Panem siedząc. Się nie da. Bo Bóg jest w ruchu. I nie możemy znaleźć Pana w tym miejscu, w którym był wczoraj. Bo On jest w ruchu. Bo wczoraj był gdzie indziej i dziś jest gdzie indziej. I wczoraj była jedna rzecz, a dzisiaj ma nową rzecz dla mnie. Starą, odgrzewaną rzeczą z wczoraj ja nie mogę się zainspirować. Ja muszę mieć dzisiaj nową rzecz od Pana. Ja tego potrzebuję. Ja potrzebuję być w ruchu. Ja potrzebuję mieć wpisany w mojej komórce telefon do Boga. Ja potrzebuję do Niego mówić, rozmawiać z Nim, mówić Mu o swoich pragnieniach, o swoich troskach, o swoich potrzebach, ale nie tylko. Ja potrzebuję Mu powiedzieć również i pragnę, Panie, byłem tam i tam, zrobiłem to i to i co dalej możemy w tą stronę zrobić? Nie tylko koncentrować się na sobie. Ja potrzebuję mieć świadomość, że Bóg w swoim portfelu ma moje zdjęcia. Wierzysz w to, że ma? Co masz w swoim portfelu, jak otworzysz? Czyje zdjęcie? Proszę? Ma ktoś portfel? Nie bójcie się wyciągnąć portfela.
O, czekajcie, bo mój wyciąga.
Nie bójcie się.
Rachunki.
O, żony.
Rachunki. Rachunki.
Żony zdjęcie ma.
Krzysiu, co czujesz, jak widzisz te rachunki, a później spojrzysz na zdjęcie?
Może żona zapłaci.
Czy to uśmierza twój ból?
Co ja go mam? Oj, przyjeżdżający, tego nie zobaczę.
Ma zdjęcie żony. Najbliższej osoby. Ma jej zdjęcie. Widziałem. Prawie nie zmieniła się.
Zdjęcie się postarzało.
Zdjęcie się postarzało. Ale ja chcę mieć tą świadomość, że moje zdjęcie jest w Bożym portfelu. Że jestem ważny. I Bóg patrzy na mnie. Nie tylko kiedy płaci, ale patrzy. I wiecie, jeszcze taka bardzo ważna myśl. Ja potrzebuję zmiany ze względu na innych. Ja potrzebuję zmiany ze względu na innych. Ja potrzebuję więcej Boga w swoim życiu ze względu na innych. Ponieważ ja też mam pragnienie widzieć przemienione życie ludzi. Chcę widzieć to życie. Chcę widzieć, jak są podnoszeni. Chcę widzieć, jak są uzdrawiani. Chcę widzieć, jak wartość przychodzi do ich życia, jak Bóg zmienia wartości życia, jak Bóg zmienia otoczenie, rzeczywistość wokół ludzi. Do tego wszystkiego ja potrzebuję zmiany. I ja potrzebuję wybrać, czy będę chodził według ciała, czy według obietnicy. Ja wierzę, że Bóg ma upodobanie w synu obietnicy. Wierzę w to. I chcę synów obietnicy. Chcę tych, którzy za tym pójdą. Nie po to, aby się sfrustrować, ale aby mieć odpowiedzi, aby mieć inspirację. Amen.